Jeśli posiadasz serce, nie jest obca ci pomoc. Dajesz z siebie coś więcej, sam nic nie chcąc od kogoś, w zgodzie z własnym sumieniem. Słońcem przykrywasz cień i z zupełnie innym nastawieniem zaczynasz dzień, dobrym człowiekiem być to niełatwe zadanie. Dużo hien tylko czyha, aż ten gatunek upadnie. Tym bardziej, że procent dobrych ludzi jest niewielki. Tych uczciwych, lojalnych, nie tych mętnych jak ścierki. Ja szukam spokoju w życiu, bo już mam dosyć perypetii, co w białe zamieniają czarne włosy. To jest stan umysłu odpowiedni. Jeśli też to czujesz, witam w klubie dobrych chęci. Ta, nie mówię jestem święty, bo w głowie miałem mętlik, jak każdy młody chłopak żyjący na krawędzi. Stąd mam wiele tajemnic i bagaż własny na barkach jazdy. Taki życia styl, takie czasy. Przechodzę etapy, coraz bardziej kumaty. Lecą lata poza tym, w myślach inne schematy. Nie przekreślam nikogo, cenię honor, nie szaty. Wszystkie wartości ludzkie, co nie zwiędną jak kwiaty. Idę za tym, co ma wpływ na rozwój młodych umysłów. To przekaz, szczery jak złoto, zbiór pięciu zmysłów. To serce ciepło bijące, stąd prawdę sączę. Na przekór kłamstwu, co w życie wpuściło pnącze. Daj beat mi, a z przyjemnością kurestwo wykończę. Mam siłę, czuję, że żyję i światło niosę. Bonus dobry człowiek, nie bezduszny sknera, co nic nie da, a zabiera w drugą stronę to odbieram. Więc pomocą służę, tak przepędzam burzę. Dla niektórych stałem się aniołem stróżem. Wiem, że to, co mówię, wielu skłoni do przemyśleń. Może wreszcie znajdą wyjście w labiryncie, czego im życzę. Życie, smak potyczek, ciągłej goryczy. Sztuką nauczyć się cieszyć nawet niczym.